To jest właśnie miejsce, gdzie sobie jaramy. O. Najczęściej. To jest centrum Lolka. A tam stoi prezes Lolek. Tu wiceprezes.
Siemanko.
O. No i ja, biedny szeregowy. A to jest ich fyrtel. Już okupują go. Od lat. Wielu zresztą. O. O. <laughs> To jest prezes. Prezes twarda rurka.
Nie nagrywaj, kurwa, nie nagrywaj, chłopie, nie nagrywaj.
Jak ty mi nie będziesz mówił, co mam robić, kurwa, to po pierwsze, a po drugie, będę nagrywał, gdzie będę chciał i z kim chciał, na kim chciał i kogo chciał. <laughs>
Tak.
Proszę. Dalej nie pokażę, bo charakterystyczny budynek, kurwa. I by się mógł ktoś domyśleć, gdzie jesteś.
Tą szpilę weź pokaż, jak się świeci.
Właśnie nie, bo to by już trzaśnęli od razu, rozumiesz, gdzie jesteś, ja po prostu nagrywam to, nie?
Nagrywasz to?
No.
Ale
A teraz to jest
Nie, od razu na YouTube idzie.
Tak.
No ci mówię, dlatego zostałeś prezesem. <laughs> To jest skwer Świętego Lolka. A ty jesteś prezes Lolek. <laughs> Nie szczaj tam. Słyszysz? No nie lej w parku. Kurwa, weź się zachowuj. <laughs> Kręć, kręć. Co? Kręcenie nie boli, nie? <laughs> O. Prezes. O, to jest gęba prezesa. <laughs> Prezes skweru Świętego Lolka. <laughs> Dobra. Żegnamy się na razie.